Słuchajcie, w piątek ja do soboty miałam zostać, ale w piątek stwierdził, że przyjedzie mi mąż. Najpierw stwierdził, że przyjedzie z piątku na sobotę, zostanie na noc i tak było już uzgodnione tu z właścicielami, dostał nawet komplet pościeli, ale mąż stwierdził, że po co mamy zostawać na noc, wyjedziemy późnym wieczorem, to tak jakby już było na noc, ale już będziemy w domku na noc, będziemy spali z naszą sunią. I słuchajcie, ale potem zmienił zdanie, co mi się bardzo podobało. Mówi, przyjadę do Ciebie bardzo, bardzo wcześnie rano i coś zwiedzimy. Ja mówię, no dobra, spoko, tylko że u Ciebie rano to już 12, więc w sumie tak z tym zwiedzaniem to też nie do końca. Mówi, nie, wyjadę o 6, to będę u Ciebie przed 10. Słuchajcie, ja miałam fryzjera na 9, więc mówię, idealnie się wkomponuję. Poszłam do fryzjera, wróciłam, spotkaliśmy się, pokazywało mu, nawigacja pokazywała mojemu mężowi, że ja będę w trakcie u fryzjera, to on do mnie podjedzie. No ale potem się zakorkowało, no i ja już dochodziłam do mnie, już byłam w Mechelinkach, dochodziłam do domu, słyszę jak za mną jedzie moje autko i się odwróciłam, faktycznie mój mąż, słuchajcie, on mnie odebrał. Weszliśmy i zrobiłam mu kawkę, chwilkę odpoczęły mu nogi, poleżał chwilę, pogadaliśmy. Powiedziałam co i jak, mówię, że nie ma zasięgu, także nic tu nie zadziałasz. I mówi, to co, to jedziemy coś zwiedzać. A jesteś spakowana? Ja mówię, tak, że wczoraj się spakowałam, tylko do samochodu trzeba wnieść. Ja mówię, no ale to zróbmy tak, że może pojedźmy w drugą stronę, że tak powiem, pod Rewę, czy tam jeszcze dalej pod Władysławowo coś zwiedzimy. Wrócimy, zabierzemy tobołki i pojedziemy do domku. No i się zgodził, słuchajcie, i pojechaliśmy. Znalazłam takie coś jak Luzino, Muzeum Pojazdów. Kiedyś tam zajechaliśmy i potem już wydedukowałam, że to było 16 lat temu. Asteruś? Cześć! Z 16 lat temu, słuchajcie, i po prostu było w remoncie. I faktycznie, jak to mi się nasunęło, to tam było w pewnym momencie karteczka, że otwarcie było tam, że tam 15 lat temu. I faktycznie wtedy nie zobaczyliśmy, ale udało nam się teraz. No, fantastyczne, słuchajcie, muzeum. Warto tam wejść. Pierwsze muzeum pod taką postacią, czyli dużo eksponatów moździerzy, no bo takie to muzeum saperskie i pojazdów dodatkowo. I słuchajcie, każdy eksponat zero kurzu, słuchajcie, za gablotami. Możesz je dojrzeć, ale nie możesz ich dotknąć, no bo jest za gablotą. Wszystko jest czyściutkie, zero kurzu, podłogi czyste, ściany czyste. Słuchajcie, tylko w jednym chyba muzeum gdzieś, gdzie byliśmy, na zamku, gdzie było tak czysto, że mój mąż mówi, kurde, to nawet nie ma kurzu na tych cegłach na ścianach. Ja mówię, faktycznie, to musi być codziennie sprzątane. No a w każdym jest kurz, pajęczyny. No, byliśmy też w Gniewie, w zamku Gniew, no to tam to porażka totalna, najbrudniejsze muzeum i najbardziej obrzydliwe muzeum, jakim byłam, gdzie się nie dotknęłaś, obeszłaś, to wszystko było na tobie, zostawały pajęczyny i w ogóle. A tutaj, słuchajcie, czyściutko, przepięknie. No, trzeba by jeszcze raz jechać i jeszcze raz obejrzeć, ale obejrzeliśmy wszystko i zaczął padać deszcz, więc stwierdziliśmy, że już teraz się schłodzi, bo już było to dawno po południu, więc pojedziemy tylko na szybki obiad i wracamy po Majdan i wracamy do domku. No i tak właśnie zrobiliśmy i wracamy, słuchajcie, i pierwszy raz w życiu, to jeszcze nie koniec moich historii, bo jak już wracaliśmy autostradą, a jechaliśmy standardowo, tam gdzie można stówę to stówę, tam gdzie trochę więcej to więcej. Były też korki, więc troszeczkę, ale nie takie, żeby stać, tylko wolno się jechało, ale jechaliśmy non-stop, że samochód nie gasł, tylko cały czas jechaliśmy. I słuchajcie, pierwszy raz w życiu, jak od nie wiem ilu lat, 20 jeździmy, czy 22 nawet już, co roku jeździmy nad morze, bo raz do roku to nad morzem jesteśmy w wakacje. Zdarza się, że 2, 3 i więcej, ale raz do roku nad morzem jesteśmy i autostradą jedziemy, do tego zmierzam. Słuchajcie, no to jest tak, że jest jakiś tam wypadek, wiadomo, stłuczka, albo no komuś się siku zachciało, więc na poboczu stoi, albo już tam kogoś na lawetę biorą. Zdarza się, no wiadomo, to autostrada. Ale słuchajcie, pierwszy raz w życiu od tylu lat, gdzie co kilometr był wypadek. I to taki wypadek, że na środku stało auto. I mój mąż mówi, że po prostu jest tak gorąco z góry, jest gorąco od dołu, czyli asfalt jest gorący. I trzecie, że robią się małe koreczki i samochody nie wytrzymują tego po prostu. Mówię, ale kiedyś to wytrzymywały i w korku staliśmy 7 kilometrów i 2 godziny i jakoś tak wszyscy dawali rady, tylko maluchy się zawsze gotowały. Ale tu normalne, słuchajcie, zagraniczne auta stoją na środku, maska do góry i się po prostu im było gorąco. I nie było kilometra, żeby taki samochód nie stał albo na środku szosy, albo już po prostu scholowany na bok jeden albo drugi, jak się udało.
Totalnych takich wypadków nie było, ale faktycznie takie, no powiem Wam, potem już za Trójmiastem, jak wyjechaliśmy już tą taką bardzo szybkościową, już długo, długo tam w połowie drogi, powiedzmy od Trójmiasta do Torunia, to w połowie drogi, ja wiem jakie tam, jak to się zawsze nazywa, Marzy chyba się nazywają, jakoś tam, co bilet się kupuje, no to już wtedy było ok, już tam tych wypadków aż tyle nie było, ale tu powiem Wam, to jakaś <laughs> masakra totalna. Także jeszcze właśnie, słuchajcie, taka historia na koniec. I wróciliśmy do domku, faktycznie suczkę odebraliśmy od moich rodziców, ucieszyła się, więc wróciliśmy, wykąpałam się, porozkładałam, wrzuciłam dwie pralki do prania, położyliśmy się, westchnęliśmy do siebie <laughs> i położyliśmy się po prostu spać. I wtedy mogłam, jeszcze mąż tam mówi, to zagram chwilę, ale już się zaraz będę kładł spać. Ja mówię, spoko. I mówię, jak to dobrze już być w domku, słuchajcie. Także dzięki wielkie za uwagę. Zanudziłam Was trochę, ale naprawdę powiem Wam, że pierwszy raz w życiu codziennie przytrafiały mi się takie historie. I to takie, powiem Wam, dość grube historie. I faktycznie, o, Asterka. I faktycznie, no, warte opowiedzenia. Co, kochane? Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.